Zapraszam Ciebie do medytacji Nauka miłości do siebie. Otwarcie serca na życie. Połóż się wygodnie. Zamknij oczy i weź głęboki, spokojny oddech. Z każdym wydechem wyobrażaj sobie, jak Twoje ciało rozluźnia się coraz bardziej. Masz zamknięte oczy i szybko wchodzisz w trans. Poczuj, jak rozluźnia się z kolejnym wydechem Twoje czoło, szczęka i szyja. Weź kolejny spokojny wdech i poczuj, jak rozluźniają się wraz z wydechem Twoje barki, ramiona i ręce. Pozwól im opaść. Pozwól im poczuć w sobie luz i relaks. Przenieś uwagę na klatkę piersiową, plecy i brzuch i rozluźnij je wraz z kolejnym wydechem. Przenieś swoją uwagę do miednicy, ud, kolan i łydek i wraz z kolejnym wydechem rozluźnij mięśnie swoich nóg i przenieś uwagę do swoich stóp. Poczuj kostki, pięty, palce w stopach i wraz z kolejnym wydechem rozluźnij je. Weź jeszcze jeden spokojny, pełny wdech, a wraz z wydechem pozwól odejść napięciom, jakby zsunęły się z całego Twojego ciała. Oddychaj spokojnie. Jesteś bezpieczny.
Wsłuchaj się w to, co mówię, słyszysz teraz tylko mój głos. Wyobraź sobie, że stoisz teraz na samej górze schodów, które dobrze znasz, bądź które możesz sobie teraz przypomnieć. Będę odliczała od dziesięciu do jednego, a ty w swoim tempie będziesz schodzić z tych schodów. Wraz z każdym kolejnym schodem będziesz zapadać w coraz głębszy trans. Jeśli schody mają poręcz, dotknij jej. Złap za nią, poczuj jej temperaturę i fakturę. Jeśli przy schodach znajduje się ściana, również możesz jej dotknąć. Poczuć jej temperaturę i fakturę. Jeśli w trakcie schodzenia trzymanie za poręcz sprawi, że będziesz czuć się bezpieczniej, trzymaj się tej poręczy. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, głębiej, głębiej, jeden. Teraz Twoja uwaga kieruje się do środka, do Twojego środka, do miejsca ciszy, tam, gdzie jesteś tylko Ty i Twoje serce. Każda ewentualna myśl, która przychodzi, pomaga Ci wejść jeszcze głębiej do środka Twojego serca, w miejsce, gdzie czujesz się całkowicie bezpiecznie. Wyobraź sobie teraz, że w Twojej klatce piersiowej pojawia się ciepło, delikatne światło, światło Twojego serca. Z każdym oddechem rozświetla się coraz bardziej. Poczuj, jak to ciepło rozchodzi się po Twoim ciele i dociera do każdej jego komórki. Zobacz, jak to światło rozświetla Twoje ciało, dociera do każdej komórki, ale rozświetla także przestrzeń dookoła Ciebie.
I w tej właśnie przestrzeni widzisz przed sobą drzwi, delikatne, świetliste. To jest wejście do Twojej przestrzeni serca. To jest symboliczne przejście, abyś mógł, mogła w pełni wyobrazić sobie, że wchodzisz do przestrzeni swojego serca. Z ciekawością i łagodnością otwierasz te drzwi i wchodzisz do wnętrza. Zobacz, tutaj wszystko jest zbudowane ze światła, z czułości, z przyjemnych kolorów. To jest Twoje wewnętrzne sanktuarium, miejsce, które zna Twoją prawdę, miejsce, gdzie nie ma oceny, jest tylko akceptacja. W tej przestrzeni pojawia się delikatna mgiełka. To czysta miłość, bezwarunkowa. Być może ma złoty kolor, być może zielony, ale z pewnością ta mgiełka jest dla Ciebie wyjątkowo przyjemna. Nie musisz teraz nic robić, by na nią zasługiwać. Pozwól tej mgiełce wypełnić Twoje ciało i dotrzeć do Twojego serca. Mgiełka delikatnie przenika przez Twoją skórę i płynie w głąb Ciebie, do każdej komórki. Każdy fragment Ciebie, który kiedyś czuł się niekochany, opuszczony, niewystarczający, dziś dostaje miłość. Gdy mgiełka przenika Twoje ciało, powtarzaj sobie: jestem warta miłości. Jestem bezpieczny w moim sercu. Moje życie jest cenne. Mam prawo czuć radość.
Mgiełka przeniknęła do Twojego serca, a w Twoim sercu robi się jeszcze przyjemniej. Czujesz tam większą błogość i bezpieczeństwo. To uczucie Twojego serca, ta miłość do Ciebie ponownie zaczyna płynąć na zewnątrz, od serca w stronę całego ciała, by jeszcze bardziej otulić każdą jego komórkę. Poczuj, jak ta miłość spotęgowaną energią mgiełki płynie do Twojego brzucha, do rąk, do nóg. Jeszcze bardziej w tym momencie siebie ukochujesz. Otulasz siebie podwójną miłością, która jest kierowana Twoją świadomością. Ta wewnętrzna miłość to ciepło i światło, to Twoja życiowa siła. To sygnał, że jesteś gotowy, gotowa przyjmować radość, nowe doświadczenia i dobro. Pozwól sobie na to, by odczuć, jak miłość wypełnia całe Twoje ciało. Wraz z wypełnieniem Twojego ciała energią miłości, poczuj, że wokół Ciebie zmienia się krajobraz. Zobacz siebie stojącą, stojącego na polanie pełnej światła. Unosisz ramiona, a z Twoich ust wydobywają się słowa: tak, jestem gotów. Moje serce jest otwarte. Teraz wszystko, co dobre. Przyjaciele, praca, miłość, twórczość. Teraz może do Ciebie przyjść, bo Ty już nie odpychasz tego, co przyjemne, dobre. Od tego momentu zaczynasz przyjmować szczerą miłość, prawdziwych przyjaciół, godziwą pracę. Teraz otwierasz się na własną twórczość.
Teraz, kiedy twoje serce jest już napełnione miłością, poczuj, że nie potrzebujesz już czekać na miłość z zewnątrz, aby czuć się wartościowy. W twoim wnętrzu jest miejsce, które zawsze cię kochało. To jest cicha przestrzeń, wierna i stała. To ty dla siebie, twoje dorosłe ja, twoje duchowe ja. W przestrzeni tej świetlistej polany wyobraź sobie, poczuj, że staje naprzeciwko ciebie osoba, którą kiedyś próbowałeś przekonać, że zasługujesz na miłość. Staje przed tobą ktoś, komu wiernie służyłaś, służyłeś. Osoba, na której miłość musiałeś zasłużyć. I w tej świetlistej przestrzeni, z miłością do samego siebie w swoim sercu, poczuj i zrozum, że nie musisz już tego robić. Czujesz teraz wdzięczność, że potrafisz kochać. Potrafisz kochać siebie, ale nie musisz już kochać kogoś, kto nie umie tej miłości odwzajemnić. Miłość do samego siebie wzmacnia twój szacunek do siebie. Szanując siebie, chcesz dla siebie jak najlepiej. Teraz już wiesz, że nie musisz nic dla nikogo robić. Od teraz zamieniasz słowo muszę na chcę. Kochając siebie, możesz kochać innych bez ofiarowywania siebie. Oddychaj spokojnie i powtarzaj za mną. Nie muszę już zasługiwać. Jestem wystarczająca. Moja miłość do siebie jest większa niż brak miłości z zewnątrz.
I poczuj, jak ta część ciebie, która kiedyś czekała, dzisiaj się budzi i wyraźnie słyszysz, jak mówi do ciebie. Wróciłam do siebie. Teraz w twoim sercu powstaje nowe miejsce. Twoje czułe, niezależne. To twój dom, twoja kotwica i twoja siła. To jest symboliczne uwolnienie się od potrzeby bycia kochaną, kochanym przez kogoś, ale nie zamyka ciebie na miłość w przyszłości. To zaproszenie do miłości do siebie, która nie musi niczego wymuszać. Poczuj tą miłość. Poczuj tą miłość do samego siebie, żeby zaprosić ją bardziej, żeby poczuć to miejsce, to nowe miejsce w twoim ciele. Czułe, niezależne, aby poczuć swój dom w sobie. Powtarzaj za mną. Z każdym dniem kocham siebie bardziej. Zasługuję na spokój, czułość i prawdę. Mam prawo tworzyć życie, które mnie karmi. Bardzo dobrze. Twoje serce wie, że to nie jest koniec. To jest dopiero początek. Początek życia, które płynie z miłości. Teraz powoli, z miłością wróć do swojego ciała. Ja będę odliczała od jednego do pięciu, a gdy policzę do pięciu, będziesz mógł, mogła otworzyć oczy. Jeden. Poczuj na nowo swoje dłonie, ramiona i oddech. Dwa. Wiesz, że wszystko, co dziś poczułaś, jest w tobie. Zabierasz to ze sobą. Światło, miękkość i miłość. Trzy, cztery, pięć. Gdy będziesz gotowa, gotowy, otwórz oczy. Witaj ponownie. Jesteś. Jesteś ważna. Jesteś ważny.